Co tam znalazłeś?
Masa.
Maski.
Ma.
Maski.
Ty.
Maski.
Ty.
To jest twoje. Teraz ja ciągnę. Króliczek. Teraz ty ciągnij. Ciągniesz, ciągniesz. Co to jest?
Pasanajo.
Parasol.
Soj.
Brawo! Teraz ja ciągnę. Miś. Teraz ty ciągniesz. 2 dukaty! Ale jesteś bogaty. To jest twoje, proszę. <laughs> Teraz ja. Uwaga, uwaga, zaczarowany woreczek. Co ja tutaj znajdę? Uwaga, dla mnie jest jabłoneczka. Teraz Bartuś ciągnie, nie podglądaj, nie podglądaj. Co to jest?
Mis.
Myszka. Pięknie, mysz. Teraz ja. Kogutek.
No ten.
Teraz ty. Ale masz pieniążek. Odwróć drugą stronę.
Nie toj.
W tą stronę. <gasps> Aż 3 dukaty. Ale jesteś bogaty. Zobacz, masz teraz pieniążek złoty i srebrny.
A ty?
A ja mam tylko jeden.
I
Teraz ja ciągnę. To jest mój, zostaw.
O, a to tamten.
To jest mój. Po tej stronie jest taki obrazek, a po tej stronie jest pieniążek. Poczekaj, teraz ja. I o, osiołek.
Okej.
Teraz ty. Nie podglądaj. Co to?
No.
Koza.
Kosa.
Pięknie powiedziałeś. Jeszcze raz powiedz.
Kosa.
Koza. Mhm. Teraz ja ciągnę. Klucz.
Kus.
Do zamykania drzwi. Klucz.
Aha.
Znowu, ale ty jesteś szczęściarz. Znowu wygrałeś. Masz pieniążek. No twój, ale ty masz dużo pieniędzy. Ha, ha, ha. Znowu masz dukaty. Teraz ja. Sanki.
Sanido.
Teraz ty. Co to? <laughs> Znowu pieniążek. O ja cię, ale ty jesteś bogacz.
No a ty nie.
Ja tylko jeden. Uwaga. Co to? Io, io, io.
A posas.
Karetka pogotowia.
No.
Pogotowie. Lekarz jedzie, bo jest ktoś chory. Teraz Bartek. Jak pięknie. Co to?
Tenan.
Dzyń, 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 dzyń. Dzwoneczek.
Tenan.
Nie,
No. Nie, nie, nie,
dzwonek. Dzwonek. Dobra, teraz ja. Szukam, szukam, <laughs> szukam, szukam.
nie, to.
A, chlebek.
Bebek.
Chleb. Lubisz chlebek, nie?
Beb.
No bardzo smaczny jest chlebek.
No.
Co teraz? Nie podglądaj. <laughs> Co wylosowałeś? Ślimak. Powiedz
Ni. Na.
ślimak.
Ni.
Ślimak. Dobrze. Teraz ja. Uwaga, uwaga. Co ja wylosuję? O, spadło na ziemię.
Tutut.
Tutut, nie tutut, pociąg.
To ja to.
Ty chciałbyś pociąg. Dobrze, weź sobie.
To ja.
Ale powiedz pociąg.
To no.
Nie, po, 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 ć, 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 ąk, ąk, ąk.
To po po ho ho ho. Mo po o o no
Pociąg. Bo on tak ciągnie, zobacz, o tak. Ciągnie wagoniki, ciągnie i to jest pociąg.
n n no
Jeszcze raz mówimy.
ho po ho i woda.
Pociąg. <laughs> Super. No to teraz ty.
Ja.
Włóż rączkę, nie podglądaj, nie podglądaj, nie podglądaj, nie podglądaj.
Nie, ale nie. No bo.
A nie wolno podglądać.
Ej, no ja to mani. Mani to.
Chciałeś zobaczyć, ale nie, nie.
Ja to.
Ale to chodzi o to, żeby wylosować bez patrzenia.
No te już.
Włóż rączkę, włóż rączkę i nie podglądaj. Zobaczymy, czy znajdziesz.
Manie, manie, manie.
A ja wiem, że ty byś chciał. Ja też bym chciała. O!
Fa.
Lina.
Ja Dima.
Ale powiedz dla mnie. Lina.
Nina, Nina, Soja.
Lina. No ładnie powiedziałeś. Ale powiedz jeszcze raz lina.
Nina.
No super. <laughs> Teraz ja, ale teraz ja.
Ja, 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 ja.
Dobrze, to ty. Ale raz ty, raz ja.
Ha, ha.
Ha, ha. Co wylosowałeś?
Doj. Banana. O nie.
Pieniążek. No ślicznie.
A nie
Nie, powiedz kasa.
Ta, sa, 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 ta, sa, sa,
K, K, sa. Kasa. Jeszcze raz. K, nie. K, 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 sa.
ha, sa, ha, sa,
Kasa. To jest kasa.
ta, sa, ta, sa, ta, sa,
Kasa. Kasa. To ci będzie łatwiej powiedzieć, bo pieniążek to takie trudne słowo. Kasa. Uwaga.
ta, sa.
O, pieniążek. Kasa.
Kasa ty już.
Co to jest?
Kasa.
Kasa.
No nie.
No kasa. Teraz ty. A nie podglądaj, nie trzeba oszukiwać.
Co to jest?
No, no, nie.
Nie wiesz? Hi, po, po, tam.
No, pana.
Takie hipcio.
Hepe.
Hipcio. Umiesz powiedzieć hipcio?
Na, na, na.
Nie, nie zabieraj moich pieniędzy. Proszę mi oddać pieniążek mój. <laughs> Dawaj. Zaraz sobie znajdziesz. To jest dużo jeszcze pieniążków. Dla ciebie jest to zwierzątko. Nazywa się hi, po, po, tam.
Ho, hi, ho,
<laughs> Po, po, po. A powiedz po, po, po.
pa, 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 pa.
Po, po, po.
Kopaka!
Koparka. Pięknie powiedziałeś. Brawo. Teraz ja mogę? No teraz kolej na mnie. Liść.
His.
Listek na drzewie. Takie są listki. Nie podglądaj.
Mama.
Ale proszę cię, zabawa polega na tym, żeby nie powiedzieć. <gasps> Co masz? Co?
Pas, kasa.
Kasę.
Kasa ja to.
Masz kasę. Kasa.
Kasa.
Kredka.
Kega.
Czerwona kredka. Teraz Bartek.
Ha ha.
Co to?
Kasa.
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 Kasa, ale masz dużo kasy. Teraz ja.
A Titus.
Co to? Małpka.
Mopa. Ma. Ma.
Małpa.
Ma.
Małpka.
Ma.
Małpka.
Papa. Ja już.
Teraz ty.
A nie telefon.
Tak. No tak. Moja kolej. Moja kolej. <laughs> Co teraz? Konik polny. Świerszczyk. Tak skacze. Świerszczyk. Trudne słowo. Świerszczyk. <laughs> Trudne. Konik.
Kogut.
Konik polny.
Kogut.
Teraz ja? Ciastko.
Tasa.
Teraz Bartuś. Co to jest?
Nie, nie.
Igła.
Ena.
Igła do szycia.
Wo.